Cześć wszystkim, z tej strony Michał z kanału Ponarzekajmy o Filmach. I co tu dużo mówić, czekałem chyba te prawie trzy tygodnie, na pewno ponad dwa tygodnie na ten spoiler talk. Recenzja oczywiście była już w dniu premiery, ale jakby to powiedzieć, aura naokoło Suicide Squadu, czy Legionu Samobójców, jak polski tytuł mówi, jest bardzo, bardzo dziwna i bardzo podzieliła fanów, jak wszystkie filmy D C, więc chciałem się upewnić, że dużo osób to zobaczy, także przechodzimy od razu do rzeczy. Ogólne podsumowanie moje jest takie, dla tych, co, nie wiem, nie oglądali jeszcze recenzji albo nie pamiętają, mi się film bardzo podobał. Ja jestem z tych ludzi, którzy nie rozumieją tego hejtu i, znaczy, wiecie, rozumiem, jeśli komuś film się nie podoba, rozumiem, co mogło się nie podobać, ponieważ, no, mam oczy, ale nie rozumiem dwudziestu czy tam iluś procent na Rotten Tomatoes i, wiecie, no, ogólnych krzyków, że reżyser to powinien w ogóle, wiecie, podać się do dymisji, przy tam cudzysłowie, nie? Także przechodząc, co mi się podobało, widzicie wątki po lewej, będę przechodził po kolei przez postaci, wiadomo, będę wszystko omawiał, e, jak najszybciej, e, jak najdokładniej. Natomiast ogólnie to, co mi się podobało i nazwałem to jako rozbudowany świat D C, to jest to, co, na co wiele osób narzekało, że tu był wrzucony Joker, tu był wrzucony Batman, tu było wrzucone... Mi się właśnie to podobało, że w tym filmie wreszcie, to jest trzeci film ze stajni D C, który kontynu-, konty-, kontynuuje, przepraszam, ich uniwers, universe, e, po Man of Steel i po Batman v Superman, gdzie, e, Batman v Superman, wiecie, dostaliśmy Gotham i Metropolis obok siebie, dostaliśmy wrzuconą troszeczkę tak na, wiecie, no, na przyspieszone, żeby przyś-, w przyspieszony sposób stworzyć to uniwersum Wonder Woman. E, to było takie wszystko dosyć, wiecie, nie tak jak Marvel, że zrobili najpierw filmy poszczególnych postaci, a potem dopiero stworzyli razem Avengers, tylko właśnie takie najpierw tutaj stworzono od razu wszystkich razem, tak? Więc jakby zobaczenie w tym filmie, w Suicide Squadzie, czegoś takiego jak Amanda Waller opowiada właśnie, jak byli łapani poszczególni członkowie Suicide Squadu i gdzieś tam Batman się pojawia, że ich dorwał w Gotham, albo właśnie Flash w, e, jak rozumiem, w Central City, Central, Central City. E, no, Kapitana Boomeranga oczywiście, gdzie od razu mogę powiedzieć, że w tej scenie mówię, no po prostu dostałem mini orgazmu kinowego. E, Flash wygląda zajebiście, wiecie, ja lubię C W Show, ten, tego Flasha serialowego, szczególnie pierwszy sezon bardzo lubię, drugi już tak troszeczkę mniej, liczę, że trzeci się poprawi w stosunku do drugiego. E, no ale tutaj jakby w tej wersji kinowej wiadomo, że ten Flash będzie dużo bardziej dopracowany i będzie dużo więcej szczegółów, jak będzie, no, już zacząłem o Justice League gadać, dobra, nieważne. Meritum jest takie, że bardzo mi się to podoba właśnie, że czuliśmy, że jest to Midway City, to miasto, w którym działa się akcja filmu, że gdzieś tam, domyślamy się, w Central City został złapany przez Flasha Kapitan Boomerang, bo to jest czarny charakter właśnie od Flasha, że Batman złapał Deadshota, Harley Quinn, właśnie to wsz-, te wszystkie, że Joker gdzieś tam jest, istnieje i ma swoją, że tak powiem, siatkę jakiś tam zbirów, to nazwijmy, którzy dla niego pracują. To wszystko mi się właśnie podobało, że wreszcie czuję się, że jestem w świecie D C, że to nie jest jeden pojedynczy film o jakimś tam bohaterze, tylko że to jest, je, że to jest świat D C. I jakby wiele osób na to narzekało, że to pozostało powrzucane pewne sceny, pewne osoby. Nie, mi się właśnie, dla, dla mnie to jest plus. Dla mnie to jest plus. Przechodząc po kolei do postaci, yy, Amanda Waller. Chciałem zacząć od niej, ponieważ <laughs> uważam, że jest ona tak naprawdę jedynym czarnym charakterem tego filmu. No bo jak się zastanowicie, Enchantress yy, z jej perspektywy jest czarnym charakterem dla nas, ale z jej perspektywy, no co no, ona wiecie, no ona jest jakimś, kurde, była tutaj dużo, długo przed ludzkością, ludzkość ją, kurde, wiecie, w postaci Amandy Waller serduszko jej wyjęło, ją kuje jakimś, kurczę, wiecie, długopisikiem. <laughs> No to jak na jej miejscu też bym chciał rozpieprzyć świat, ja jej nie winię, nie? Amanda Waller, muszę powiedzieć, że aktorka Viola Davis naprawdę odegrała tą rolę świetnie, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale po prostu była takim sukinsynem totalnym, bez mrugnięcia okiem. Gotowa po prostu wykorzystać wszystko przeciwko wszystkim dla własnej korzyści. Łącznie z zastrzeleniem kilka niewinnych osób z bliskiej odległości i strzałem z pistoletu w głowę. Tia. Lecąc dalej, Harley Quinn i Joker. Tutaj jakby Joker to jest bardzo ważna postać i w moim życiu i myślę, że w wielu waszych życiach. W tym filmie oni byli jako duet, jako związek, jako para. Całe powstanie Harley Quinn i Originsy są związane z Jokerem, bo to przez nią ona... Boże, przez niego ona zwariowała. I powiem wam tak. Jeśli chodzi o to, jak to wszystko było pocięte, rozumiem, że to może kogoś drażnić. Naprawdę, znam takich recenzentów amerykańskich, którym film się mniej podobał i to są właśnie takie osoby, na przykład Chris Stuckman, jeśli oglądacie, to znacie. I ja wiem, że Chris lubi bardziej, się interesuje e, tworzeniem filmów, strukturą, e, strukturą filmu, to jak się buduje jakiś film i tak dalej. I dla niego taka łamana struktura, takie flashbacki, ja rozumiem, że mogą mu się nie podobać, ale na przykład dla mnie wszystko było okej w tym filmie. Mi to w ogóle nie przeszkadzało. Ja się w ogóle całkowicie w ten klimat wkupiłem tych, tych scen, tych dziwnej muzyki. Mniej więcej tego, tak jak ostatni trailer ten z Comic-Conu nam pokazał. Taki, wiecie, taki, taki dziwny teledysk yy, muzyczno-wizualny z historią Suicide Squadu. Mi się to bardzo podobało. Joker. Bardzo ciężki temat. No bo po pierwsze, jest to obok Dartha Vadera chyba naj, najlepszy, najfajniejszy, najbardziej znany czarny charakter w ogóle w historii kina, komiksów i tak dalej. Czyli nie wchodźmy w sprzeczkę, kto bardziej, no ale umówmy się, Joker, kurczę, wszyscy znają. No i oczywiście ze względu na to, że w trylogii Nolana pojawił się on w drugiej części, w moim zdaniem najlepszym filmie w historii kina, jeśli chodzi o ekranizację komiksów, czy wiecie, wariacje na temat komiksów, w, posta- w roli kapitalnej Heatha Ledgera, który no potem, wiecie, no nie żyje, więc pośmiertnie dostał Oscara i wiecie, jak to jest. Jak się wchodzi w czyjeś buty, kto, kogoś, kto genialnie ro- odegrał rolę, a już nie żyje, no to jest jeszcze ciężej, tak? No bo i Jared Leto to wiedział, Jared Leto przygotował się do tej roli bardzo dobrze, Jared Leto wszedł w ten, wiecie, dużo tych plotek, nie wiem, czy czytaliście, było, że Jared Leto, wiecie, Nie wychodził z charakteru, jak nawet mówi któraś z aktorek, ta co Katana grała, się mu przedstawiała, to on się z nią witał jako, nie jako Jared Leto, witał się z nią jako Joker, nie? Tym swoim głosem i tak, wiecie, no, tymi jakimiś tekstami. Podobno wysyłał jakieś, kurcze, w ogóle różne prezenty do ludzi z obsady, żeby wczuć się w mindset Jokera, w tym podobno zdechłe szczury i tym podobne, nie? Także jakby koleś naprawdę się przejął tą rolą. Ja się cieszę, że nie patrzę do tego, a spoko, dajcie mi make-up i nie wiem, wchodzę i gram Jokera, tylko podszedł do tego na poważnie. I był po filmie bardzo zdenerwowany, bo rzeczywiście wycięto, nie wiem, tam pięćdziesiąt procent scen, osiemdziesiąt procent scen, no bardzo dużo scen z Jokerem wycięto, kilka zresztą było w trailerze, które potem nie pokazują się w filmie. Mi też się to nie podoba, natomiast co do samego Jokera, yy, mi się bardzo podobał on. I to z dwóch powodów. Po pierwsze, performance jego bardzo mi się podobał. Był, był przerażający w znaczeniu pieprznięty, po prostu taki kurde, taki wiecie, taki świrus, taka osoba, przy której wiecie, no nie czujecie się bezpiecznie, nie? No w każdej chwili może mu coś odpalić. Przy tym był bardzo skuteczny, jako bandzior skuteczny mam na myśli, nie? Yy, ma za sobą ludzi, chce coś zrobić, to, to to robi, na przykład, wiecie, zdobyć tę, e, tą fabrykę z tymi, co im wszczepiano w szyję, żeby potem to zdezaktywować. Yy, jak chciał przekupić tamtego strażnika, żeby dał komórkę Harley, zrobione. Jak chciał odbić potem na koniec filmu z więzienia, zrobione. Także jest przerażający w tym sensie takim, że zdolny do wszystkiego, pieprznięty na maksa, ten jego śmiech, te jego jakieś dziwne teksty, dziwne gadki i bardzo skuteczny. Także ja myślę, że to jest świetny zadatek na e, właśnie film solowy o Batmanie, Batman versus Joker, taki wiecie, no w nowej wersji oczywiście, nie, bo, bo wiecie, musicie zrobić Heath Ledger niedościgniony, mistrzowski, okej. Jack Nicholson zresztą tak samo, zupełnie też inna epoka. Tutaj ten Joker to jest coś nowego, coś innego i myślę, że musimy do tego podejść po prostu jako coś oddzielnego, tak? Umówmy się, dostaliśmy go zdecydowanie za mało, żeby, e, wiecie, tutaj już jakieś porównania z Heathem Ledgerem robić. Ja bym chciał, e, bo Heath Ledger, poza tym, że świetnie zbudował postać, świetnie grał, świetnie mówił, e, miał scenariusz. On miał Jokera, który był piewcą chaosu, który miał no po prostu fantastyczną historię w Mrocznym Rycerzu, opowiedział nam Nolan, nie? Także jakby to tam, nie możemy o tym zapomnieć. Tutaj Joker tak naprawdę był takim, wiecie, taką, mówię, jak, jak pieprz w zupie, nie? Na zasadzie przyprawą, yy, gdzieś tam posypany lekko po poszczególnych momentach filmu i dużo osób mówi, no to mogli go w ogóle nie dawać. Ale właśnie wiecie, ja się cieszę, że go dali. Właśnie dla mnie to była jak taka przyprawa, dla mnie to było, wiecie, to była historia o Suicide Squadzie, to nie była historia o Jokerze, to nie była historia o Batmanie, to nie, film nie miał tytułu Joker versus Suicide Squad albo coś w tym stylu. Zgadzam się, że było go dużo w trailerach i w ten sposób, wiecie, taki advertisement. Tak zareklamowali film i możemy się czuć, że hola, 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 hola. Był w co drugiej scenie w trailerze, teraz nagle jest tylko tyle. Zgadzam się, macie, ludzie moi drodzy, pełne prawo tutaj mieć jakieś pretensje do nich. Zresztą podobno nakręcili, sam Jared Leto mówił, że nakręcili z nim tyle scen, że można by solowy film o Jokerze zrobić, także no...
Ja nie, ja, ja nie wiem, czemu go tak, nie, nie wiem, czemu to zrobiono, że go powycinano, ponieważ no... No dobra, ale mniejsza, no możemy tylko żałować, pewnie oczywiście znowu dostajemy jakiś extended edition, gdzie będzie, będzie, będzie wersja reżyserska, pewnie wiecie, trzy godziny i będzie tego Jokera więcej, no także przynajmniej tyle, ale no rzeczywiście ten, ten, ten dowcip w internecie, że teraz co, co, każdy film D C, no to trzeba czekać na wersję reżyserską, to, to w ogóle wiecie, jaki to ma sens, prawda? Ale przechodząc do sedna, same sceny z Jokerem. Sam on mi się podobał. W każdej scenie, każda scena była zbudowana z jakąś wizją. Zobaczcie, że w ka- każdy moment, czy to był moment, jak on leżał w mieszkaniu, jak te wszystkie bronie były naokoło niego poustawiane. To było niesamowite wizualne ujęcie. Scena, gdy Harley skacze do tego, do tych chemikaliów, on skacze za nią. Całość była fantastycznym takim właśnie jak wyjętym ni to z komiksu, ni to po prostu z czyjejś wyobraźni ujęciem. Z muzyką świetnie dograne, jak on wlatuje do tej wody, wody, to wchodzi bicik wtedy mocniejszy, muzyczny i wiecie, wszystko było fajnie zgrane, tak? W każdej scenie miał też inny strój, każda scena była przemyślana z jego perspektywy, jak bardzo świrnięty chce być w tej scenie, tak? Dodatkowo jego teksty, widziałem taką opinię, że za mało było jakichś takich, wiecie, iconic moment, że, że nic nie będzie. Dużo moim zdaniem było cytatów w tym filmie, był w, dopiero w, był w kilku scenach ten Joker, a już mam, ja mam w głowie kilka. All the chit-chat's gonna get you hurt. Albo jak gada z Harley i, kurczę, tam nie pamiętam dokładnie jak, i przykłada jej ten sw- tą swoją rękę do ust tym uśmiechem narysowanym <laughs> i, i tam mówi coś takiego: Desire becomes surrender, surrender becomes power. Wiecie, to są takie teksty, nie wiem, ja to za zapamiętuję, nie? Albo jest ten taki jeden moment, gdzie widziałem, że ktoś napisał, ktoś powiedział, że przypominał mu to Jima Carreya i rzeczywiście, tak jak oglądałem ten film już trzy razy, rzeczywiście im, wiecie, ten trzeci raz szczególnie, nie? Już tak rzeczywiście się na tym skupiłem, jak on mówi w tej knajpie do tego murzyna w tatuażach: He's so intense. Ale taki rzeczywiście Jimem Carreyem, takie honga honga, no nie? Taki kurczę, taki trochę lekki Jim Carrey, taki wiecie, lekka maska, ale jest to jakiś, kurczę, ciekawy kierunek, na pewno jest to oryginalny kierunek, no nie? Bardzo zwariowany. No i co najważniejsze w tym filmie wyszło i moim zdaniem fajnie to pokazano, to jego związek z Harley Quinn, która przez Margot Robbie grana jest moim zdaniem świetna. Moim zdaniem jest po prostu fantastyczna. Z każdym oglądaniem coraz bardziej ją lubię. I ona też miała mnóstwo, była, była po pierwsze seksowna, piękna, bo aktorka taka jest. Była przy tym taka, wiecie, czarująca, w znaczeniu taka lalkowata to się mówi, powiedzmy taka, wiecie, taka lalka, ale przy tym była też psycho, świrnięta. Dlatego pasowała idealnie z nim. I dla mnie to jest niesamowite, jak pokazano związek między dwoma świrusami, taki, że naprawdę rozumiałem, o co im chodzi, nie? On chciał już ją zostawić w tych chemikaliach, ale aah, coś go, coś go, wiecie, ruszyło i się za nią rzucił. Potem cały film praktycznie on za nią podąża, próbuje ją odbić dosłownie, nie? Robi na niej wszystko, kurde, morduje ludzi, porywa helikoptery, wlatuje do miasta, opanowa... opanowa...
opanowanego przez terrorystów i tak dalej, nie? Także jakby ja byłem zaskoczony bardzo pozytywnie tym, jak ten związek został pokazany. Harley Quinn mi się strasznie podobała. Te wszystkie żarty w stylu Katana wchodzi, grozi, że ją zabije, a ona I like her, she, she seems nice. Albo już odnajdują Amandę Waller w mieście i Rick Flag nie chce, żeby oni do niej wchodzili, żeby ją zobaczyli, czy tam coś. A ona mówi, oh, he's ashamed of us. <laughs> Jest taka, wiecie, mi się to bardzo podoba. Czy... Co, co mi nie zagrało? Jedna rzecz mi nie zagrała. Po pierwsze, jeśli chodzi o Harley i Jokera. Po pierwsze, yy, macie rację, wszyscy, moi drodzy. Wszyscy mamy rację, bo ja też to mówię. Za mało Jokera. Tak, kurwa, Jokera powinno być więcej, szczególnie, że nagrali więcej. To nie tak, że nie nagrali, a my narzekamy, że mogli... Nie, nagrali i nie wsadzili do filmu. Absurd. Po prostu <laughs> absurd. <laughs> Absurd. Ale wiecie, co sobie pomyślałem? Bo się zastanawiałem na przykład, co Harley Quinn w ogóle robi w Suicide Squadzie. No bo komiksowo to wiemy co. Ale tak naprawdę jest to dziewczyna z kijem baseballowym. Albo jak nie ma kija, to z niczym, nie? To jest zwykła, wiecie, ex-psychiatra, a teraz święta dziewczyna. Moim zdaniem lepiej by się wszystko zgrało i z Jokerem, i w fabule, jakby się okazało, że ona jest po to w Suicide Squadzie, ponieważ Amanda Waller z jakichś tam przyczyn, wiecie, scenariuszowych chce zwabić Jokera. Ona jest tylko przynętą na Jokera, nie? Nie będę teraz pisał tutaj, wiecie, przepisywał całego scenariusza Suicide Squad, jak ja bym to napisał, ale mówię taki, wiecie, luźny pomysł w eter rzucam. Okazuje się gdzieś tam, jak Joker ją odbija, że to była pułapka, że ona po to była, bo taka, wiecie, Amanda Waller ma, ma jakichś najlepszych Navy Sealsów z młodym Clintem Eastwoodem, który wygląda zupełnie jak ojciec. No, to, nawet jeśli nie wiedzieliście, że będzie grał, no to chyba wydaje mi się, że mieliście jakiś mały mindfuck, że wygląda kurde jak Clint Eastwood, nie? Tak, to jego, jego syn. Yy, ma, wiecie, ten Rick Flag, ma, ma, no rozumiem tak, Deadshot, no to wiadomo, jest super strzelcem, zawsze się przyda, nie? Yy, El Diablo, yy, kurwa, może podpalić cały budynek, o tak, no to dobra, jeśli go panuje, to się przyda. No tam Kapitan Boomerang, no, no niech będzie, no tam, wiecie, czemu nie, no w zasadzie jak jest, jak nikt nie będzie na nim płakał, no to się przyda koleś, to tam, prawda, skoro wszystkie banki obrabowuje, coś musi umieć, nie? No jak moglibyśmy sobie tak, wiecie, tak przejść, powiedzmy, że każdy tam coś, coś tam umie, nie? Ale Harley Quinn zasadniczo to jest po prostu pieprznięta. Jedyne, co może zrobić, to taką misję wręcz yy, zniszczyć, wiecie, nie? Także jakby zabrakło mi tego elementu, tak trochę się spodziewałem, że ona będzie takim, wiecie, jak zobaczyłem ten związek z Jokerem, że, że ona właśnie będzie tą przynętą na Jokera. No ale to tyle. Generalnie ja i z Harley, i z Jokera jestem mega zadowolony, chcę ich więcej. I to jest dla mnie najważniejsze po wyjściu z kina. Yy, jakby, jak wychodzę z kina i mówię, o, chciałbym go więcej, czy to jest minus filmu? Nie, no moim zdaniem to jest plus filmu, tak? Po prostu to było na tyle dobre, że chcę tego więcej, tak? Lecąc dalej. El Diablo. Bardzo ciekawa postać, yy, bardzo fajnie pokazany ten taki ludzki element w nim, to, że bardzo smutna i tragiczna historia, że zamordował swoją rodzinę, nie panując nad swoją mocą, po czym na koniec poświęcenie, katarzis i Chwilę taki badassowy moment, jak się przemienia w tego, nie wiem, co to było w zasadzie. Jak wiecie, możecie napisać. W, no, w, kurczę, w El Diablo się zamienia po prostu. Także my-, myślę, że tutaj, wiecie, dużo nie mam co im do powiedzenia. Myślę, że po prostu to była ciekawa postać. Taki fajny przykład, e, właśnie postaci, której w życiu nie słyszeliście, ale po wyjściu z kina sobie myślicie, no, był spoko. O to chodziło. Lecąc dalej, e, Killer Croc. Moim zdaniem troszeczkę było go za mało. Brakowało mi kilku jeszcze takich, wiecie, takich małych, jak I'm beautiful, nie? Kilku takich małych tekstów mi zabrakło, takich, takich małych wstawek. I wiecie, co sobie myślałem, że tam na koniec, yy, on, to on powinien był się poświęcić, nie? No bo ten Navy Seal, co wysadził El Diablo i, yy, tego, no nie pamiętam, jak się nazywa, Boże, Incubusa. No wiecie, tę C G I-ową papkę brata Enchantress, nie? Yy, to tam się Navy Seals normalnie chyba poświęcił, no bo kurwa, wysadził minę przed swoją twarzą, no to musiał zginąć, także też, że tak powiem, jego zdrowie to tylko woda, jakby co. Ale chłopie, he's so intense. Honka, honka. Nie no dobra, ale powinien tam by się moim zdaniem Killer Croc poświęcić, no bo tak naprawdę co oni z nim w kolejnych częściach będą robić? No za bardzo jego fabuły nie rozbudowali, jakiś tam, wiecie, no za dużo nie mówił. I myślałem, że właśnie Navy Sealsi tam będą, wiecie, walczyć z tymi potw-, potworkami, wiecie, pod wodą, a to on właśnie podpłynie dzięki temu, że lepiej pływa, no bo wiecie, jest chyba krokodylem w końcu, nie? I on wysadzi, tak, żebyśmy mieli tutaj dwa poświęcenia naraz, ale wiecie, to jest normalne w Suicide Squadzie, z tego co wiem w komiksach, to jest standard, że tam parę osób nie wychodziło, prawda, cało z końca historii, nie? Ale moim zdaniem Killer Croc był spoko, yy, podoba mi się makijaż, podoba mi się jego koncepcja, no takie, wiecie, dziwne trochę urozmaicenie, wie-, trochę świata magii wreszcie w D C, yy, tylko mogło być go też trochę więcej, nie? Co mówię, nie jest minusem wcale. Katana. Katany też mogło być więcej, tu mogę tak, kurwa, przy każdym mówić, no ale, no tak, bo dalej Kapitan Boomerang powiem to samo, no nie? To już wszystkim mogło być więcej, nie? Może poza Rickiem Flagiem, no nie? I Enchantress, która tańczyła jak yy, tancerka brzucha. Ale Katana, powiem wam tak, to jest dla mnie kolejny przykład, tak jak Joker, takiej lekkiej przyprawy, no nie? Było jej mało, ale bardzo mi się wizualnie podobała. E, podoba mi się koncept, podoba mi się te sceny, te interakcje między takie, wiecie, zupełnie inny klimat wprowadza taka Katana, a taka Harley Quinn. Właśnie jak taka Katana ją gdzieś tam, wiecie, wyjmuje miecz, jest full na poważnie, mówi coś po japońsku i, prawda, chce wszystkich posiekać, a Harley Quinn, e, wiecie, robi se jaja. No, mnie to śmieszyło. Ja się przez cały film właśnie te interakcje mnie bawiły i taki był zamysł. Właśnie na tym polegał Suicide Squad. Nie na poważnej historii Jokera, który będzie tutaj, wiecie, wprowadzał chaos, a Batman będzie go, będzie ten chaos niwelował i będzie musiał jakieś wybory życiowe. Nie, to miał być film o grupce popieprzonych indywidualistów, indywidualistów, no, no wiecie, takich postaci, które, które każdy jest normalnie solo, a tutaj nagle muszą współpracować, pomimo że mają zupełnie różne charaktery, jedni są bardziej pieprznięci, inni mniej, jedni są krokodylami. Tak. Także dla mnie było jej mało, ale mi się generalnie bardzo podobała. Każda, każda scena z nią była ciekawa, ona wprowadzała coś fajnego do tego filmu i tak można powiedzieć o praktycznie każdym, bo Kapitan Boomerang to samo. Jai Courtney nigdy nie sądziłem, że mi się w jakimkolwiek filmie spodoba, a tutaj był śmieszny, był zabawny, było go mało, Troszeczkę mnie tylko zawiodła jedna rzecz, że mało takich bumerangów użył, nie? No wiecie, spodziewałem się, że kurwa będzie tym bumerangiem rzucał, będzie kosił tych przeciw... coś, coś z tym zrobi, a rzucił ten jeden bumerang w zasadzie, znaczy walczył nimi wręcz i rzucił ten jeden bumerang z kamerką i zniszczyło go i już nie ma. Rick Flag. I powiem wam, Rick Flag po pierwszym oglądaniu filmu, obejrzeniu mi się... Okej był, nie? Już po trzech razach powiem wam, że uważam go za najsłabszy element Suicide Squadu. W sensie z postaci aktorów po prostu. To jest rola, którą miał pierwotnie grać Tom Hardy. I to byłaby dobra rola wtedy. Ponieważ Rick Flag jest w filmie budowany na takiego badassa, żołnierza, takiego, wiecie, z honorem żołnierza, który nigdy nie cofnie się przed walką, wiecie, nie? Moim zdaniem temu aktorowi, który zapomniałem jak się nazywa, brakuje całkowicie charyzmy. To jest aktor, który Robocopa ostatnio grał, jeśli tam jakoś kojarzyliście może twarz. Joel Kinnaman. Whatever, nie? Moim zdaniem temu aktorowi po prostu zabrakło tej charyzmy, takiej jaką właśnie Tom Hardy by miał, bo on tutaj miał z Deadshotem być takim, wiecie, takim, taka, wiecie, kostka o kostkę, mieli się bić, mieli się szturchać, mieli tam grozisz mi. I powiem szczerze, no zabrakło tutaj sporo, bo rzeczywiście ten, ten Rick Flag wyszedł tutaj tak miałko, ten miał, miał być takim, mi się to kojarzyło, wiecie co, jak już trzeci raz oglądałem, z takim, jak taki dzieciak, który, że, żeby być, pokazać jaki to jest męski, jaki to jest, wiecie, taki, to dorzuci jakieś przekleństwo, nie? I taki na zasadzie, nie, nie, kurwa. <laughs> He's so intense. Ale dzieciak's gonna get you, huh? No i dodatkowo miał być takim, budowali z niego takiego żołnierza z honorem, że się śmiał, że Deadshot, ty jesteś yy, płatnym zabójcą na zlecenie, jakby tam w Killerze było. A kurczę ta, Amanda Waller palnęła pięciu niewinnym osobom w łeb z przyłożenia, on no, okej, okej. Nope, nope. To nie do końca wina aktora, to jest wina scenariusza, ale jeśli chodzi o aktora, to mówię, brak charyzmy, całkowity brak charyzmy. To miał być koleś, to miał być ten Clint Eastwood właśnie, znaczy Boże, nie Clint Eastwood, tylko syn Clint'a Eastwooda, nie? Taki wiecie, z takim wyrazem, taki właśnie z wyrazem twarzy Clint'a Eastwooda, nie? On by, by się przydał, albo właśnie Tom Hardy, który niestety, no co, no nie zagrał w tym filmie. No trochę szkoda, trochę szkoda, bo rzeczywiście to by, to by pomogło. To był, to było, to było takie słabe ogniwo tego składu, nie? Bo, bo Will Smith, do którego właśnie przechodzę, był moim zdaniem świetny po prostu. Bo bałem się przed filmem, że Will Smith zrobi z tego taki, wiecie, nie Suicide Squad, tylko Will Smith, Will Smith Squad, nie? Taki, wiecie, jak w Man in Black, nie? Czy w jakimś innym filmie, w każdym filmie, w którym on gra i, wiecie, jest śmieszny, jest zabawny, jest czarujący, jest przy tym taki, wiecie, męski, no bo desire becomes surrender, surrender becomes power. He's so intense. Anyway, nie przyćmił w ogóle yy, innych bohaterów, po prostu świetnie odegrał swoją rolę. I wprowadził taki ludzki element, też obok Diablo, jak fajnie mi tam ktoś w komentarzu zauważył, że Diablo też rzeczywiście ten ludzki element wyciągnął bardzo swoją Tragiczną, ludzką historią. Pomimo mocy, ta, to człowieczeństwo z niego wyszło i wyszło naprzód. Na koniec, powiedzmy, nie? W pewnym sensie. Bo dosłownie to zamienił się w jakieś dziwne stworzenie, ale diabeł. No ale mniejsza. Deadshot w każdym razie. Yy, generalnie ta cała sytuacja z córką, no wiecie, to miało być specjalny zabieg, żeby widz mógł się z nim utożsamić. No bo z jednej strony to jest seryjny morderca, który wpakował w pierwszej scenie kulę w łeb komuś, a z drugiej strony kochający ojciec, który, no wiecie, no, no nie, nie jest taki kurczę zły jednak, jak go tam malują, no nie? Yy, I co ważniejsze, jak trzeba było, to doprowadził, wprowadzał humor, jak trzeba było, to był badassem, nie za dużo, nie za mało, idealnie, dokładnie to, co po to zatrudniono właśnie Willa Smitha do tego, żeby trochę tym swoim nazwiskiem, wiecie, wyciągnął, miał być właśnie obok niego Tom Hardy, żeby były takie, wiecie, dwa bardziej znane nazwiska. Został on, świetnie mu się udało, obok niego Margot Robbie, świetny duet na ekranie, zresztą w ogóle jego interakcje ze wszystkim były fajne, z Amandą Waller, z resztą składu, no z Rickiem Flagiem właśnie takie, wiecie, na zasadzie, no Will Smith ten, ten poziom, Rick Flag, tam ten, ten aktor ten poziom, nie? Także tutaj trochę zabrakło. Jedna z moich ulubionych scen w tym filmie, a jest dużo scen, które lubię, to jak pierwszy raz dają mu pistolet, ja Jokers must be crazy. Zaczyna strzelać, wchodzi fajna muzyka, badass. I właśnie takie sceny chcemy oglądać od osoby, znaczy postaci jako Deadshota, który, wiecie, można było przed chwilą powiedzieć, co no, chodzi i strzela, no, w zasadzie, wiecie, nie ma żadnej mocy, nie? Mi się zajebiście go oglądało od początku do końca. No i przechodzimy do tego, co dla wielu osób nie zagrało w tym filmie, Enchantress. I powiem wam tak, jeśli chodzi o Enchantress, są dwie odsłony Enchantress w tym filmie. Pierwsza to jest ta, która na początku, moim zdaniem, no mi otworzyła, mi szczena opadła, jak scena, jak ona się pierwszy raz zamienia, wiecie, to scena z tymi rękami tam, jak, wiecie, ustalają w tym tam rządowym budynku, że właśnie Suicide Squad chcą powołać. Zajebista. Jest taki Kevin Smith, nie wiem, czy, nie wiem, czy znacie, taki amerykański reżyser, on jest też fanem komiksów. Ym, jak możecie sobie znaleźć jego taką szybką recenzję tego filmu. Fajną rzecz powiedział. To jest koleś, pamiętajcie, który on reżyserował na przykład ostatnio jakiś tam odcinek Flasha, tego właśnie z C W, tego serialowego. Ym, wiecie, no generalnie koleś pracuje, pracował z Mattem Damonem, Benem Affleckiem i tak dalej, jest w biznesie i bardzo spoko kolesiem jest, jak ocenia filmy, to wiecie, gada jak po prostu ziomek z ziomkiem w swojej koszulce jakiejś tam sportowej, wiecie, jest totalny chill out, bardzo go lubię słuchać, polecam. Fatman on Batman możecie znaleźć, Kevin Smith. I powiedział taką fajną rzecz, że on, jakby, wiecie, dali mu to do nakręcenia, kurwa, nie wpadłby na to, żeby z tymi, z tym takim kreatywny sposób, ta dłoń z dłonią. No i wiecie, pachnęłoby czarne światło i była Enchantress i tyle, nie? Mówi, to, to są właśnie takie rzeczy, których często widz nie docenia, które, a znaczy wiecie, wielu widzów nie docenia, ja na przykład doceniam. To dla mnie to był fantastyczny moment. Ta Enchantress na początku w ogóle była przerażająca, potężna i mm, tak naprawdę dopiero jak się przemieniła w tą tancerkę brzucha, która, wiecie, tam tutaj gadała w obcym języku. W tym momencie wszystko się posypało i rzeczywiście, no po prostu czarne charaktery w tym momencie od połowy filmu już przeszły w, w taki, ja to nazywam Marvel level, nie dlatego, że nie lubię Marvela, tylko no po prostu wiecie, no często tak jest w Marvelu, nie? Sam pomysł jakiejś takiej magii, jakiejś postaci takiej, ala jakiejś mi się z voodoo kojarzącej sprzed tam paru tysięcy lat, czy tam coś, czy tam tyle lat żyjącej, dla mnie okej, ale rzeczywiście niepotrzebnie weszli w motyw, wiecie, tańca, tańca brzucha, jakiejś takiej kiecki.
Ten jej brat taki C G I-owy momentami, no bardzo mi się podobało, jak używał umiejętności, tak? He's so intense. You wanna beef? You wanna beef? Ale już pod koniec, jak już, wiecie, wszędzie latały, prawda, jakieś promienie, wszystko się niszczyło. No, troszeczkę zaleciało takim standardowym, wiecie, yy, wirujące koło czegoś świecącego i, za, i groźba zagłady świata, więc nasi bohaterowie muszą iść powalczyć. No, no. Umówmy się, w tych filmach, ile macie takich filmów, w których czarny charakter jest hiperprzemyślany, jak Joker właśnie Heatha Ledgera, nie? Niewiele. Może tak, nie aż tak bardzo przeszkadzało mi to, że te czarne charaktery były pod koniec słabe, ponieważ jakby cała moc Suicide Squadu polega na skupieniu się na tym właśnie Suicide Squadzie, na, na tych ludziach, na tych osobach współpracujących z, wiecie, problemami psychicznymi i różnymi innymi problemami fizycznymi. Koleś jest kurwa krokodylem w końcu, nie? W każdym razie chodzi mi o to, że ja na tyle byłem wkupiony w film, że jak doszło do takich głupich momentów, takich typowych właśnie tej końcówki, wiecie, C G I-owe wybuchy na niebie, nie przeszkadzało mi to aż bardzo. Nie dałem temu filmowi dziesięć na dziesięć, jest kurde arcydziełem, ale w mojej ocenie dostało, dostało ode mnie ósemkę. Problem jest taki, że nie dadzą, Warner Bros., czy tam kto za to dokładnie odpowiada, nie dają swojemu reżyserowi, którego zatrudnili, odpowiedniej ilości czasu, bo podobno Ayer miał tylko sześć tygodni na napisanie scenariusza i to jest za mało na taki film, umówmy się. I nie dają wystarczająco dużo jakby takiej wiary i wiecie, nie dają mu doprowadzić projektu do końca. Plotka jest taka, że tam ze dwa miesiące przed premierą zatrudniono tą ekipę, co właśnie sklejała trailery, zatrudniono do zlepienia filmu i podobno tuż przed premierą była wersja reżysera, była wersja tych ludzi od y, y, tych trailerów, znaczy tej takiej wersji filmu trailerowej, jakby bardziej takiej teledyskowej, potem to złączono. No wyobraźcie sobie, że taki J J Abrams, który robił Star Wars Force Awakens, miał na to taką wizję, jaką miał. Mi się ona zajebiście podoba, jestem ultra fanem. I wyobraźcie sobie, że miesiąc, miesiąc przed premierą ktoś podszedł i powiedział: nie, słuchaj, wiesz co, wiesz co, ten film jest zbyt podobny do Nowej Nadziei, co jest krytyką wielu ludzi. Yy, I teraz, wiesz co, zmieniamy, zmieniamy. Wiesz co, jednak tu nie będzie Gwiazdy Śmierci. I takie wiecie, no dobra, ale pół filmu trzeba wyciąć, nie? Trudno. No tak mniej więcej wygląda w tej chwili robienie jakichś tam Suicide Squadów czy Batman v Superman, bo jeśli oglądaliście wersję reżyserską, która jest pół godziny dłuższa i wyjaśnia dużo więcej rzeczy niż oryginalna, z logicznych przyczyn, bo jest pół godziny dłuższa, nie? No to co tu, co tu dużo mówić? Pozostaje nam się modlić, żeby kolejne filmy jak Justice League, jak Wonder Woman nawet wcześniej przed Justice League, po prostu były jedną długą, spójną wizją reżysera czy reżyserki, jak w przypadku e, Wonder Woman. I wiecie, no po prostu żeby dano tym ludziom wolną rękę, hajs, budżet, żeby tylko mogli, wiecie, mieć wszystko, co chcą i dostaniemy takie filmy od D C. Chociaż ja naprawdę jestem zadowolony. To jest moje podsumowanie. Wciąż osiem na dziesięć, wciąż się super bawię, nie mogę się doczekać, aż wyjdzie na D V D albo na Blu-ray. Mam nadzieję, że wam też się podobało, albo Nie wiem, może jak komuś się nie podobało, no będzie sobie za trzy miesiące, na luzie, bez już oczekiwań, może mu się spodoba, więcej humoru załapie. Może wersja reżyserska wam się spodoba, no w końcu w D C teraz to już będzie rzeczywiście normalka. Kurczę, na pewno nie powiedziałem wszystkiego, co chciałem, ale już mówię sto tysięcy godzin i jak powiedział Joker, all that chit chat's gonna get you hurt. Także napiszcie, czy zgadzacie się ze mną, czy nie, co wy byście zmienili w tym filmie, jakie są wasze odczucia względem Jokera i poszczególnych postaci i powiedzcie mi, bo ja tak myślę, czy to nie jest wszystko kwestia tego, że na D C, na filmy D C takie jak Batman v Superman czy Suicide Squad są za duże oczekiwania. Skończę tym optymistycznym akcentem tę wypowiedź. I'm not gonna kill you. <laughs> I'm gonna hurt you really, really bad.